Przyjrzyjmy się życiu Aurina Sterlinga, mężczyzny, który w 2016 roku przeżył doświadczenie bliskie śmierci, które zmieniło wszystko, w co wierzył. Kiedy tętniak mózgu doprowadził go do stanu krytycznego, Aurin stanął w obliczu rzeczywistości, której nigdy się nie spodziewał. Zamiast światła i aniołów, znalazł się pogrążony w głębokiej ciemności. To, co odkrył o sobie i naszym istnieniu, może cię zaskoczyć. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie o polubieniu, zasubskrybowaniu kanału i aktywowaniu dzwonka, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Teraz przygotuj się na intensywną i odkrywczą podróż, która sprawi, że za nie mówisz. Nazywam się Aurin Sterling i mam zamiar podzielić się z wami historią, która całkowicie zmieniła moje życie i mój światopogląd. Zanim zagłębimy się w niezwykłe wydarzenia, które miały miejsce, pozwólcie, że przedstawię, kim byłem przed tym kluczowym momentem. Urodzona i wychowana w Boulder w Colorado, zawsze czułam powołanie do służenia innym. To powołanie skłoniło mnie do podjęcia dwóch pozornie odrębnych karier, posługi pielęgniarskiej i duszpasterskiej. Jako pielęgniarka moją misją było dbanie o dobre samopoczucie fizyczne ludzi, łagodzenie bólu, leczenie ran i zapewnianie pocieszenia w ich najbardziej bezbronnych chwilach. Jako pastor starałem się karmić duszę, prowadząc i wspierając tych, którzy szukali nadziei i wiary. Każda decyzja, którą podjęłam w swoim życiu, wynikała z niezachwianej wiary w kochającego i miłosiernego Boga. Tego ranka 15 listopada 2016 roku obudziłem się jak zwykle około 5:30. Przez uchylone okno wpadało chłodne jesienne powietrze, a ja słyszałem ciche ćwierkanie ptaków obwieszczające początek nowego dnia. Wstałem, zrobiłem sobie filiżankę kawy i usiadłem przy kuchennym stole na poranne nabożeństwo. Kiedy czytałem Pisma Święte i modliłem się, poczułem lekkie ukłucie w prawej skroni. Na początku nie przejmowałem się tym zbytnio, w końcu sporadyczne bóle głowy były częste w mojej gorączkowej rutynie. Jednak w miarę upływu czasu ból się nasilał. Około 6:15 zdałem sobie sprawę, że coś jest bardzo nie tak. Ból był nie do zniesienia i nagle poczułem zawroty głowy. Jako pielęgniarka zaczęłam oceniać objawy i z bijącym sercem uświadomiłam sobie, że wszystkie objawy wskazują na tętniaka mózgu. Adrenalina wzięła we mnie górę i uderzyła mnie fala paniki. Wiedziałem, że mam genetyczną predyspozycję do tętniaków. Mój ojciec zmarł w wyniku takiej choroby i chociaż zawsze zdawałam sobie sprawę z ryzyka, nigdy nie myślałam, że naprawdę mnie to spotka. Z coraz większą słabością próbowałem zawołać moją żonę Lidię, ale głos mi się załamał. Panika groziła, że mnie przytłoczy. Jednak moje doświadczenie jako pielęgniarki i siła mojej wiary pomogły mi zachować spokój. Wziąłem głęboki oddech, próbując zapanować nad tętnem, gdy nagle w mojej głowie rozległ się ostry trzask, jakby coś pękło. Ból eksplodował, a mój wzrok stał się niewyraźny.
Wiedziałem, że tętniak pękł i w tym momencie byłem absolutnie pewien, że umieram. Gdy ciemność zaczęła mnie otaczać, odmówiłem ostatnią modlitwę. Nie prosiłam Boga, żeby mnie zbawił, ale raczej, żeby zaopiekował się moją rodziną. Prosiłam Go, aby dał Lidii siłę do radzenia sobie z tym, co ma nadejść, aby prowadził moje dzieci podczas mojej nieobecności, a przede wszystkim, aby nie pozwolił im zastać mnie w tym stanie. Świat wokół mnie zaczął znikać. Dźwięki stały się odległe, a kolory wyblakłe. Moje ciało stawało się coraz cięższe i moją ostatnią świadomą myślą była wdzięczność za życie, które wiodłam. A potem wszystko pociemniało. Przejście od świadomości do tego, co nastąpiło potem, było nagłe. Nagle nie było już bólu, żadnych dźwięków, żadnych wrażeń dotykowych. To było tak, jakby wszystkie moje zmysły zostały wyłączone na raz. Próbowałam się poruszyć, ale nie mogłam. Próbowałem mówić, ale nie słyszałem swojego głosu. Próbowałem otworzyć oczy, ale ciemność była taka sama. Stałem się czystą świadomością, pozbawioną fizycznej formy. W tym stanie zacząłem czekać. Czekając na co dokładnie, nie wiedziałam. Może ze względu na światełko w tunelu, o którym wspomina tak wiele osób. Ale nic takiego się nie wydarzyło. Ciemność pozostała cicha i niezmienna. Zacząłem zastanawiać się nad swoim życiem, przeglądając wspomnienia, jakby były scenami z filmu. Myślałam o swoim dzieciństwie, pierwszych doświadczeniach wiary i dniu, w którym spotkałam Lidię. Każde wspomnienie było żywe i wyraźne, ale nieobecność nieba, o którym zawsze głosiłem, bardzo mi ciążyła. Brak wszystkiego, w co zawsze wierzyłem, zaczął mnie dezorientować. To było tak, jakbym stanął przed możliwością, że moje najbardziej podstawowe przekonania są po prostu iluzjami. W mojej głowie odbijały się pytania, gdzie jest Bóg? Gdzie są anioły? Gdzie jest raj? Samotność była głęboka. Czas zdawał się ciągnąć w nieskończoność. Jedyną stałą była ciemność. W tym stanie zacząłem wątpić, czy jestem oceniany. Próbowałem spojrzeć wstecz na swoje życie, szukając jakiejkolwiek wady lub grzechu, który mógłby wyjaśnić tę sytuację. Możliwość, że poniosłem porażkę, była przerażająca. Starałem się żyć zgodnie z naukami Chrystusa, a teraz ta możliwość mnie paraliżowała. Po pewnym czasie zdałam sobie sprawę, że rozpacz nie zmieni mojej rzeczywistości. Zacząłem akceptować swoją sytuację, bez względu na to, jak trudna była. Jeśli nadal istniałem, jeśli nadal myślałem i czułem, oznaczało to, że istnieje coś poza ciemnością. Być może był to etap, duchowe oczyszczenie. Ta myśl przyniosła pewne ukojenie.
Zacząłem postrzegać swoją sytuację nie jako karę, ale jako okazję do refleksji nad swoim życiem i swoimi przekonaniami. Postanowiłem wykorzystać ten czas na głęboką introspekcję. Zacząłem analizować każdy aspekt mojego życia, każdy wybór i decyzję. Był to proces bolesny, ale konieczny. Widziałem maski, które nosiłem, usprawiedliwienia swoich niepowodzeń i chwile, kiedy moja wiara była bardziej występem niż autentycznym przekonaniem. Ale widziałam też miłość w moim sercu, chwilę prawdziwego współczucia i służby. Kiedy wszedłem głębiej w tę samoanalizę, zacząłem odczuwać subtelną zmianę. Ciemność wokół mnie wydawała się mniej przytłaczająca, a cisza, która kiedyś mnie przerażała, stała się teraz pełna możliwości. To właśnie w tym momencie akceptacji wydarzyło się coś niezwykłego. Ciemność, która mnie otaczała, choć nadal była obecna, zdawała się nabrać pulsującego charakteru. Dzięki tej zmianie zdałem sobie sprawę, że wkraczam w nowy etap mojej podróży po śmierci. Niepokój i strach ustąpiły miejsca intensywnej ciekawości i głębokiemu pragnieniu zrozumienia. Zacząłem patrzeć wstecz na swoje życie już nie ze strachem przed oceną, ale z prawdziwym pragnieniem zrozumienia. Każde wspomnienie wydawało się teraz naładowane głębszym znaczeniem. Podczas tej podróży do samopoznania zaczęła wychodzić na jaw prawda, nigdy naprawdę nie nauczyłem się kochać siebie. Ta świadomość była jak błyskawica przecinająca ciemność. W moim dążeniu do świętości i służby zaniedbałem zasadniczą część nauk Jezusa, kochanie bliźniego jak siebie samego. Jak mógłbym kochać innych, gdybym nie kochał siebie? To odkrycie, choć bolesne, było także wyzwalające. Wreszcie mogłam zobaczyć siebie taką, jaką widział mnie Bóg, nie jako niedoskonałą istotę walczącą o bycie godną, ale jako umiłowane stworzenie, cenne w moim własnym życiu. To nowe zrozumienie przyniosło poczucie ekspansji, jakby moja świadomość otwierała się na coś większego. Kiedy zaakceptowałem tę nową prawdę o sobie, zacząłem odczuwać głęboką i prawdziwą miłość do mojego życia i doświadczeń, które przeżyłem. Ciemność, która kiedyś wydawała się tak przerażająca, została teraz wypełniona światłem i znaczeniem. Moja podróż nie poszła na marne, każdy ból, każde wyzwanie i każda radość przyczyniły się do tego, kim jestem dzisiaj. Kiedy w końcu obudziłam się w szpitalu, otoczona Lidią i moimi dziećmi, nie byłam już taka sama. W moich oczach pojawiło się nowe światło, emanował ze mnie głęboki spokój. Doświadczenie bliskie śmierci nauczyło mnie, że życie jest cenne i że powinniśmy cieszyć się każdą chwilą. Nauczyłam się kochać siebie, cenić każdy oddech, a przede wszystkim rozumieć, że prawdziwa duchowość zaczyna się od miłości własnej. Dziękuję, że podążacie ze mną w tę podróż. Mam nadzieję, że historia Aurina Sterlinga zainspiruje Cię do refleksji nad własnym życiem i znaczeniem miłości własnej. Jeśli miałeś doświadczenia zmieniające życie, podziel się nimi w komentarzach. Nie zapomnij o polubieniu, subskrybowaniu i włączeniu dzwonka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do następnego razu.